Powiedz mi, czy jeżeli napiszę coś takiego, na przykład trzy x minus piętnaście i razy dwadzieścia pięć x równa się sto osiemdziesiąt cztery minus dwadzieścia jeden x. Czy to jest równanie?
Najpierw muszę wiedzieć, czy między piętnaście a dwadzieścia pięć jest x, czy znak mnożenia.
Już się poprawiam, to jest znak mnożenia. Rzeczywiście, jak tak napisałam, to można byłoby pomyśleć, że jest tych x-ów więcej niż to, co chciałam napisać.
To jest oczywiście równanie, po lewej, które ma lewą stronę i prawą stronę. I to jest równanie liniowe.
A co to znaczy?
To znaczy, może napiszesz równanie liniowe.
Od nazwy sądzę, że to jest jakaś linia.
Tak. Przykład równania liniowego to jest takie równanie, gdzie niewiadoma występuje w pierwszej potędze.
Nie wiadomo, czyli nasz x.
Nasz x. Występuje w pierwszej potędze. Tu nie mamy x kwadrat, ani x do trzeciej, ani żaden x inny, do piątej czy którejś, tylko w pierwszej potędze. Gdybyś zostawiła ten znaczek mnożenia jako x, to ktoś mógłby odczytać, że to jest piętnaście x razy dwadzieścia pięć x i wtedy byłby x kwadrat. I wtedy to już nie jest równanie liniowe.
A jakie to jest wtedy li...
Kwadratowe.
A to sobie jeszcze napiszę, że może być równanie kwadratowe.
No, równania mogą być różnych stopni. Równanie kwadratowe. To może od razu jakiś przykład napiszemy kwadratowego równania.
Napiszemy yy, x do potęgi, tak?
Do kwadratowej.
Do kwadratu. O.
Yy, tak, ale napisz całe równanie jakieś x kwadrat plus dwa równe na przykład, yy, yy, no nie wiem,
osiem.
osiem. Dobrze.
Czyli to tutaj jeszcze zrobię strzałkę, żeby to było nierównanie.
A my zajmujemy się w tej chwili równanie z równa-, równaniami liniowymi. No to równanie, które napisałaś, jest dość skomplikowane. Oczywiście równanie trzeba rozwiązać, ale zaczniemy od prostszego przykładu. Na przykład napisz trzy x plus czternaście równa się dwadzieścia siedem. My rozwiązując równanie dążymy do tego, żeby po jednej stronie, albo po lewej, albo po prawej, tak, zostawić sobie tylko to, ten x.
Żeby poznać, ile jest równy x.
No to w tym celu co zrobimy?
Odejmiemy czternaście po obu stronach.
Bardzo dobrze.
trzy iks, no minus czternaście plus czternaście to już nie będę pisać, a tu nam zostanie...
Napisz dwadzieścia siedem odjąć czternaście.
Dobrze, to już się poprawiam. dwadzieścia siedem minus czternaście.
Czyli de facto zostaje trzy iks równa się trzynaście. To co teraz możemy zrobić?
Pewnie można podzielić przez coś.
Przez co?
Przez trzy.
Tak, dzielimy przez współczynnik stojący przy x. Przy niewiadomej.
No to tutaj będzie x, a tu będę miała trzynaście trzecich.
Tak. I to jest rozwiązanie naszego równania. Jak mamy rozwiązanie, to ponieważ człowiek się często myli, ważne jest, żeby sprawdzić, czy ta liczba, którą żeśmy otrzymali jako rozwiązanie, rzeczywiście jest rozwiązaniem. W tym celu musimy wstawić do wyjściowego równania w miejsce x tę liczbę. Najpierw dla lewej strony, potem dla prawej. No dla prawej nie potrzebujemy sprawdzać, bo tu jest liczba akurat w tym przypadku, ale zobaczmy, czy jeżeli wstawimy tutaj, napisz L równa się, duże L równa się
No, no bo tu mamy tak. A, aha. A ja chciałam to przepisać tak jak równanie, tylko trzy, trzynaście trzecich,
trzy razy trzynaście trzecich, bo tak to wygląda, kropeczka.
no razy.
Tak, ale napisz przedtem L równa się. O tak.
No to jeszcze tu zrobię kreskę, żeby się nie myliły dwie strony tego, co piszę.
Dobrze, i jeszcze plus czternaście.
I ach, to za dużo błędów narobiłam. czternaście równa się dwa.
No i oblicz. A nie wiesz, ile to się równa, ty to musisz obliczyć dopiero.
A, bo ja myślałam, że ja to mogę stąd sobie wziąć i wiedzieć.
Nie, ty masz sprawdzić, czy to będzie dwadzieścia siedem.
Mhm. No dobrze. Czyli mam nie wierzyć, że tyle jest i policzyć sobie to na nowo. Hej, no to tak. Trzy... To sobie tutaj uprościmy i
No tak, to jest bardzo proste.
skreślimy. Czyli będzie trzynaście dodać czternaście. No i to wychodzi dwadzieścia siedem.
No tak, i teraz piszemy pod spodem L równa się P, bo prawa strona jest dwadzieścia siedem. I wiemy, że mamy roz-, równanie rozwiązane. I teraz proszę Cię, podkreśl tak na czerwono ładnie pierwsze równanie, to trzy iks plus czternaście, tak. Potem to drugie, któreśmy dostali przez pierwsze przekształcenie, czyli trzy iks równa się trzynaście i x równa się trzynaście trzecich. Te trzy równania, mówimy o nich, że są równoważne.
To ja je teraz na trwale podkreślę. E, przepraszam bardzo. Tak. Nie. Miał się kolor zmienić.
Tak. I to, i to. Jedno, drugie i trzecie.
To są równania równoważne, bo po przekształceniach rozwiązanie jest takie same.
No tak, one są różnie zapisane, ale o, o tym samym nam mówią.
Równania równoważne. Tak, nie zostaje naruszona równowaga równań. I to jest niezwykle istotne, żeby zawsze sprawdzić swoje rozwiązanie.